Dobra. Był donate, więc podnoszę jedną ręką. O kurwa. Zaliczone. Zaliczone. O kurwa, się zmęczyłem. Nie podołam?
Siema szefie, zrób przysiad.
Ja pierdolę, przysiad. Kolana mi pękną jak chuj. Dobra, robimy przysiad. Najwyżej kolana jebną. Jebną kolana, człowieku, w pizdu. Będzie kret bez kolan.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Zobaczcie, jaki ja brzuch mam. Przysiad robię.
Void Wander, 40 zł. Podnoś hantle 10 razy krecik.
O! Pierdolnęły stawy. W stawach mi coś strzykło. Słyszeliście to? Coś mi w kolanach strzykło. Nie wiem, czy wy to słyszeliście. Ej, było to słychać, jak pierdolnęło w kolanach coś? Teraz mnie kolana bolo. Jebły. Ja O kurwa. O kurwa.
King oficjalny.
Ty, no zajedą mnie.
120 zł.
Oni mnie zajedą, człowieku.
Robta 30 h na godzinę i napiwek masz.
Ty, no pojebało tych ludzi chyba. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Ty kurwo. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. 10. O kurwa. Teraz bieżnia. O kurwa. Teraz na bieżnię. Dobra. Już trochę mniej zmęczony jestem.
Tu mnie pali.
Zwalić konia, 4 złote.
Zwalić konia.
Zwalić konia.
Dobra, walę.
5 złotych. Dawaj przysiad. Michał Agarplayer, 16 złotych, 3 złote. Dwa pompki robisz.
No chyba cię pojebało, cfelu jebany.
Jan Wojtal, 15 złotych. Dawaj 3 przysiady ulana kurwo. Szczypiorwij, 3 złote. Szczypiorwij, szczypiorwij, szczypiorwij.
Kierowca autobusu, 5 złotych. Grubasie przysiadzik po biegu, gruba świnio, ale się rozpierdoliłeś na bieżni jak na komendzie. People, please send money to Patryk because his is a campaign and fundraiser for his surgery. Upotrolling, 3 złote. Powodzenia Kreciku szefie, jesteś mistrzem.
Nie dam rady. Nie dam rady. Raz. O kurwa, 3 pompki.
A całą zimę
Nie, przecież oni mnie kurwa zabiją tutaj jak chuj.
Michał Agar.
Chuj, chociaż napiszą na grobie, że zginął kurwa ćwicząc. Żeby ludzie nie ćwiczyli. Jak coś to na grobie napisz to, że umarł ćwicząc. Umarł ćwicząc. Pamiętajcie, na grobie taki napis.
Ozempic, 3 złote. Zrób test Ozempic to viral.
Ja pierdolę. Kurwa. O kurwa. W głowie mi się kołuje. Hantla.
Kurwolini, 4 złote. Szybki hantelek, paragraf, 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 paragraf,
A tu też hantel, to dwa razy. Szybko pompka, kurwa. Ja pierdolę. Jest pompka.
Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymaj.
Krecik, 16 złotych. Dwa pompki.
Dwie pompki. Notatnik, szybko.
Syn Zbigniewa K. 5 złotych. Włącz jakąś muzykę motywującą.
Dzięki.
Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść. Te polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść.
King oficjalny, 60 złotych. Bieżnia V2XDDDD.
Dwie pompki, 4 razy hantla, bieżnia i przysiady 2. Ja pierdolę, człowieku. To już będzie zgon, a dopiero 25 minut minęło. Dopiero 25 minut live'a, ja już jestem jak w drugim wcieleniu. Cały spocony, czerwony, wszystko mnie boli. To już jest chuj. Kurwa. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
O kurwa. 4 razy hantla wykreślamy. 2 przysiady, 2 pompki teraz. I na koniec bieżnia. Na dobitkę. 2 przysiady. Coś pierdolnęło mi w stawach. Słyszy, było to słychać? <laughs> Teraz 2 pompki. <laughs> 2 pompki teraz. Dobra. O kurwa, ja pierdolę. Jeszcze bieżnia została i kolejne donaty są.
5 złotych.
Przemyśl autobus.
Podłącz dildo na ziemi, zdejmij gacie i rób przysiad na dildoska.
No chyba cię cwelu pojebało, kurwa, bym musiał tobą być.
Polskie dziewczyny to potrafią dupą trząść. Polskie dziewczyny to potrafią.
Dogstrix. 50 złotych.
Zabiją mnie.
Zapierdalaj na bieżnia.
Zabiją mnie. Już mamy 2 razy bieżnię. I kolejne donaty są. A nie, już nie ma, dobra. Raz. Ty skurwysynie kolejny.
Spermolini. 10 złotych. Dwa przysiady mordo pozdro.
No ja pierdolę, skąd oni tyle pieniędzy mają? Raz. Dwa. O kurwa, ty, nie dam rady chyba. Raz.
Jeszcze raz się tak do mnie odezwiesz, to nie będziesz miał na tydzień. Idź sobie. No idź sobie!
Kurwa. Aż się blady zrobiłem.
King oficjalny. 105 złotych. Jednej nie chciale to masz dwie.
O kurwa. Nie, dobra, wyłączamy to chyba. Wyłączamy to chyba już, te donaty. Nie 4 bieżnie, bo jedna była tam, to on mi na piwki daje. 3 bieżnie są.
Było 30. Ty kurwa pierdolę. Raz. Dwa. Przysiady zaliczone. Pompka. Dwie pompki. Dwie pompki. Dwie pompki. Dwie pompki jeszcze. Jeszcze trzy bieżnie. I kolejne donaty. Kolejne donaty. Są już.
Polskie dziewczyny to potrafią taką tą. Polskie dziewczyny to
Weke i Hermi, 50 zł. Dawaj biezna robaleką.
Cztery bieżnie mamy z powrotem. Z powrotem cztery bieżnie są. Zaraz idę kolejną bieżnię robić, jeszcze cztery. Kurwa, taka kola by się przydała teraz. Co tu się dzieje? No kurwy mnie nękają, człowieku. 1000 zł wydali, muszę na bieżni zapierdalać 30 na godzinę, człowieku. Czarny kutas 8 zł.
8 zł. Zapierdalaj ulany chuju, a nie się meczysz ulana.
A nie napisałeś, co mam zrobić, więc nie robię nic. Nie napisałeś, co mam zrobić. Trzy razy hantla i trzy przysiady, dobra. Raz, dwa, trzy. Teraz hantla i bieżnia od razu. Raz, dwa, 3, 4. O ty kurwa jebana. Pierdolona.
30 zł.
30 złotych.
Zabierz moda Noretowi, bo mnie zmutował za nic, mimo że mam moderatora.
Ale Noreto niestety ma moda chronionego, no to nie możesz niestety mu moda zabrać. Nie wiem, czy oglądałeś moje te live'y, ale Noreto ma chronionego moda, jemu się nie da wykupić. Ogólnie kilka osób ma moderatora chronionego. O kurwa.
Kacper, 20 zł. Robalini, jesteś wielkim sportowcem i moim idolem. Jak dorosnę, to chcę być taki jak ty.
O kurwa. Ty masz biegać, a nie chodzić? Debilu jebany. Wiesz, że to bieżnia, tak ten. Zdajesz sobie sprawę z tego. Zdajesz sobie cwelu sprawę z tego, że wygląda, jakbym chodził, bo kamerka spowalnia, bo ta kamerka ma 30 FPS. Sorry, nie dam rady więcej, idę żygać, kręci mi się w głowie.